Aparatach miał.
Siemaneczko, my dzisiaj jesteśmy w Poznaniu po to, by pobiec w Hyroxie. Nie, Roman? <laughs> Także zobaczycie całą relację z Poznania i z Hyroxa.
Witam, jestem w Poznaniu.
Na Hyroxie i tyle.
Znowu ja z Piotrem przez całą Polskę jeżdżę. I dzisiaj idę coś zjeść z Piotrkiem, nie wiem jeszcze co.
To by było dobre. Z Piotrem przez całą Polskę. Z nami przez całą Polskę.
Tak, już byłem, tak. Gdańsk, Wrocław, Warszawa.
Wrocław. Katow... A nie, w Katowicach nie byłeś.
W Katowicach nie byłem, teraz Poznań.
Kurde, bez kitu.
No.
Archie, jesteś wszędzie ze mną.
Jestem, jestem.
Więcej zwiedziłeś ze mną niż moja Grażyna.
No moja też dziewczyna, no. <laughs> Ja z tobą jeździłem.
Ale, ale Grażyna, czy, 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 czy ty z dziewczyną?
Ja z dziewczyną, nie?
Czy ty z Grażyną?
Coś, coś ty jest, coś ty jest.
I co jeszcze mogę? No nie wiem, coś trzeba zjeść, żeby jutro biegać. Już.
Zobacz.
A może sushi?
Sushi?
Nie, ja nie błagam, kurwa. Dajcie mi spokój z tym Asian shitem. Ramen mnie tak zafascynował, że już nie dam rady więcej po prostu, nie?
O, tam jest ten.
Nie mów takich rzeczy.
Siemano.
To się wytnie. Bo nie można sędziów przekupywać.
Na żarełku będziemy wcinali burgerka. Sportowo fest. Grażyna. O, zaraz test Grażyny.
Ja z K F C jestem wielkim fanem granderów.
Archie co wziął?
Burgera serowego mam.
Jezu.
Tak to wygląda. Tak przed Hyroxem jemy.
Ju- jutro biegnę Hyroxa. Słuchajcie, jeszcze nigdy nie było takiej sytuacji, że wracam z zawodów cztery kilo większy. Smacznego.
Roman to to ja. A tutaj śniadanko przed biegiem. Active Lab oczywiście, dziękuję za współpracę. Płatki owsiane blendujemy z takim oto szejkiem na bazie też płatków owsianych. Dzień drugi, lecimy na halę. Już jest dzień zawodów. Nie chce mi się bardzo. Tobie, Roman? <laughs> Nie chce nam się, nie wiemy po co to robimy, ale robimy. No i co, zaraz lecimy. Nie śpimy. Koty, sztosy, kabanosy.
Człowieku.
Pro o godzinie osiemnastej, natomiast
Tam jest ekipa cała.
i single męskie w kategorii Pro o godzinie dwudziestej trzydzieści. To brać udział startu w kategorii Men Open.
Tak to wszystko wygląda. Tu będzie łatwiej.
My już po Hyroxie. No powiem wam, wysiłek kurde dość mocny. Godzina czterdzieści trzy, więc nie jest źle jak na pierwszy raz. Dodatkowo przebiegłem na początku o jedno okrążenie więcej, niestety mój błąd, moja strata. Ale nieźle, na pewno trzeba ładować się cukrem, bo taki zjazd w pewnym momencie miałem cukru, że to głowa mała. Przygoda fajna, event jeszcze fajniejszy, naprawdę potężnie to wygląda. Potężna ilość osób w tym startuje. No na pewno trzeba dużo biegać, bo tu tak naprawdę przeszkody jakimś większym problemem nie są jak bieganie, ten dystans pomiędzy tymi przeszkodami. Siemaneczko, dziś szybkie podsumowanie Hyroxa. Co wam powiem, myślałem, że to będzie troszkę prostsze, nie spodziewałem się, że aż tak będzie to trudne dla organizmu. A faktycznie było, widziałem na trasie, jak ludzi łapią skurcze, padają i ratownicy medyczni do nich przychodzą.
E, sam miałem kryzys. Kryzys miałem po przyciąganiu sanek. To był największy kryzys, gdzie i mi było niedobrze, i nogi odmawiały posłuszeństwa, i wewnętrznie czułem, jakby organy się dosłownie ściskały. Wtedy przeszło mi przez myśl, e, czy nie zaprzestać tego. Nie zaprzestałem, biegłem dalej, bo wiedziałem, że jak ukończę burpeesy, to już będzie tylko i wyłącznie z górki. I tak było. Jak ukończyłem burpeesy, nabrałem drugiego oddechu. Rypnąłem się też, bo jedno kółko więcej zrobiłem, ale to tylko i wyłącznie przez panią, która stała na wejściu do strefy in, ponieważ się zawahałem, a ona mi powiedziała: biegnij dalej. Nie wiem, czy chciałem ją zmotywować w jakiś sposób, czy po prostu, no nie wiem, oni nie mają świadomości, które okrążenie biegam, więc też ją nie winię, ale ja też się zagubiłem w tym wszystkim i jedno okrążenie więcej przez to zrobiłem. Tutaj macie po mojej lewej stronie e, macie rozpiskę moich konkurencji, w jakich czasach zrobiłem. E, na pewno to trzeba poprawić i poprawię. Najważniejsze na Hyroxie to jest bieganie. Jeżeli jesteście dobrymi maratończykami, uwierzcie mi, że zrobicie gigantyczne wyniki, jeżeli chodzi o Hyroxa. Bieganie number one. Jestem mega zadowolony, jestem mega zadowolony z moich ludzi, z moich zawodników. Ja na pewno się nie zatrzymam, na pewno będę cisnął dalej. Już się zapisałem na Stadion Narodowy, także nie czekam, działam, poszerzam swoje horyzonty, przekraczam swoje granice. Na pewno do lekkich rzeczy to nie należy, jeżeli chodzi o bieg indywidualny, czyli samemu. W deblach może to troszkę inaczej wygląda, ale jeżeli chodzi o samemu, o bieg samemu, naprawdę wymaga to bardzo dużo zdrowia. Trzeba zostawić na tym torze bardzo dużo zdrowia. Nieprzygotowanym, moim zdaniem, nie masz co iść. Musisz się do tego przygotować. Przygoda fajna, event fajny. Jedyne, czego zabrakło mi osobiście, jakiegoś upominku na koniec po wszystkim. No dali naszywkę na plecach, ale brakuje czegoś takiego, no jak w Runmageddonie mają okolicznościowe medale, co, coś takiego, co by fajnie oprócz głowy zostało e, z tobą po ukończeniu tego e, biegu, tego challenge'u, tak? Także fajnie było. Mam nadzieję, że materiał również Wam się podobał, bo to nie pierwszy i nie ostatni. Ciśniemy dalej, także bądźcie na bieżąco, subskrybujcie kanał, a ja lecę dalej sportową ścieżką. Teraz czas na A D C C, tylko trzeba schudnąć pięć kilo. I co? Tam też chcę pokazać się z jak najlepszej strony i się pokażę, bo to chcieć nie znaczy móc, a móc znaczy chcieć. Piąteczka, trzymajcie się.